Ciocia Leosia i Myśli Pozytywne przedstawiają Sowie Smutki.
Smutek to podstawowe uczucie, które towarzyszy każdemu przez całe życie. Powodów do bycia smutnym jest bardzo dużo i to jest całkiem normalna sprawa. Najważniejsze jest, abyśmy w tym smutku nie byli sami. A czy sowy też się smucą? Dzisiaj odwiedzimy las i spojrzymy wysoko do góry, gdzie są korony drzew. Oto puszczyk Piotrek siedzi samotnie na długiej gałęzi dębu i przygląda się okolicznym drzewom. Wszystko jest pokryte białym puchem śniegu. Puszczyk bardzo posmutniał. Dziób mocniej wtulił w swoje upierzenie. Smutnego puszczyka Piotrka zauważyła przyjaciółka, uszatka Ula, i od razu do niego podleciała. Sowy się ze sobą przywitały.